O, o nie! Znowu padłem ofiarą mrocznego władcy, zgadza się?
Chciałabym panu obiecać, że to był ostatni raz, ale niestety nie posiadam takiej mocy.
Nie bądź taka pewna.
Ruda kitka?
Tak się skupiłaś na swojej roli strażnika, że zapomniałaś, że wciąż jesteś Biedronką.
Znalazłaś coś w księdze zaklęć?
Nie, ale mi olśniło. Może zasady w niej opisane nie są spisem reguł, tylko listą tego, czego strażnicy dowiedzieli się o mirakulach do tej pory.
To znaczy, jeśli moja moc jest mocą tworzenia...
Tak! Masz tworzyć! Jedyne ograniczenia nakładasz sama. Jej! Co zrobiłaś z kostiumem? I co to jest?
To jest magiczny amulet. To dla pana. Proszę go zawsze nosić. Ochroni pana przed negatywnymi emocjami.
O, czy to znaczy, że mroczny władca już nigdy nie przejmie nade mną kontroli? O, słyszałyście, gołąbeczki? Już nigdy nie będziemy złoczyńcami!
Zaliczone!
Zaliczone!
Ta dziewczyna jest po prostu niesamowita.